W okresie największego zagrożenia pożarowego od kwietnia do końca września zbierany jest materiał w postaci ściółki i trawy celem określenia zagrożenia pożarowego. Materiał z wyznaczonych powierzchni zbierany jest dwa razy dziennie przed godziną dziewiątą i przed godziną trzynastą. Zebrany materiał na powierzchni będzie ulegał rozdrobnieniu. Rozdrobniony materiał wkładany jest do wagosuszarki celem określenia stopnia wilgotności ściółki. W tym momencie następuje proces suszenia. Widzimy, że podczas suszenia wzrasta nam wilgotność ściółki. Potrwa to kilka minut. Uzyskano wynik dziewiętnaście przecinek trzydzieści cztery procent wilgotności ściółki. Dane zostaną elektronicznie przekazane Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku, która określi stopień zagrożenia pożarowego dla rejonu Puszczy Białowieskiej.